No ciekawie ta Stal się zaprezentowała, Tomku, prawda? To jest interesująca ekipa.
Na pewno będzie na tyle ciekawie, aby analizować, oglądać kolejne mecze tego zespołu. 94 punkty zdobyte dzisiaj. To pokazuje bardzo solidny potencjał w ataku. Myślę, że to też jeszcze nie jest do końca powiedziane ostatnie słowo. Mówiłeś o tym, że być może no, na przestrzeni całego sezonu myślę, że jakieś roszady jeszcze będą się zdarzać i będą jeszcze silniejsi, być może pod koszem, ale właśnie, nawet wcale nie potrzeba tutaj wielu centymetrów wysokich zawodników, aby świętować sukcesy już na początku sezonu.
Obrona była wystarczająco dobra, żeby bez tych centymetrów sobie poradzić, a jak widzieliśmy, ofensywa jest zbudowana na zupełnie innych założeniach. Wszyscy atakują, wszyscy rzucają za 3 punkty. Jest to interesująca ekipa, inna niż w ostatnich dwóch latach. Nie tak szeroki skład, ale jest. Zaczyna od zwycięstwa, od tego możemy powiedzieć. Ciężki ten puchar, bardzo, ale Damian Kulik na pewno da radę. To on tutaj odbiera to trofeum. Stal wygrywa Superpuchar, Suzuki Superpuchar Polski, pokonując Śląsk Wrocław tutaj w Opolu. Wielkie gratulacje dla zespołu z Ostrowa Wielkopolskiego. No i myślę, że ciekawy pokaz dobrej koszykówki. Spodziewamy się wiele po tym sezonie Energa Basket Ligi. Będzie mnóstwo meczów także na naszej antenie z każdej kolejki. 4, w pierwszej aż 5 dodatkowo. No i już zobaczymy też, jak mocne są inne zespoły. Co gra Legia Warszawa już jutro. Bardzo mocny skład warszawskiej ekipy. Co zaprezentuje przebudowany Zastal. Jak będzie wyglądał Anwil z wieloma zawodnikami wracającymi do ligi. No i czy Śląsk i Stal pokażą nam coś więcej jeszcze w tych najbliższych tygodniach, miesiącach, aż do czerwca, kiedy będziemy kończyć rozgrywki sezonu czerwca 2023, sezonu, który zaczyna się dla nas w świetnych nastrojach po tym, jak reprezentacja Polski zrobiła więcej i jeszcze więcej niż się spodziewaliśmy podczas Mistrzostw Europy.